Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj mam zdrapki, tajemnicze zdrapki w kwocie 30 zł. Będziemy sobie losować, zobaczymy. Mam taki miks, totalny miks, także są chyba każda jest różna, żadna się nie powtarza, więc sobie będziemy po kolei losować. Tutaj są za 2 zł, tutaj są za 3 i 5. Także sobie losujemy, ja sobie pierwszą zdrapeczkę wybiorę. No i sobie od razu przechodzimy do rzeczy. Co tu mamy? 5 razy kasa. Dobra, 5 razy kasa. No i tutaj oczywiście zdrapujemy sobie nasze liczby, jakich musimy szukać. 13, moja ulubiona liczba, szczęśliwa, 13 i 18. 15, 22, 12, 26, 19 i 27. Przegrana. Dobra, kolejną sobie wybieram. Dobra, mam jakąś kopalnię diamentów, również za 2 złote. W ładnej wersji kolorystycznej, jedna z nowszych zdrapek. Szukamy diamentu. No i mamy niestety perłę. Naszyjnik, koniczyna, kolczyk, pierścień, złoto, worek i diament. No i mamy pierwszą wygraną ekstra. <laughs> Później, dobra, jak nie mogę złapać. O, mam. Pierwszy rok wakacji. No i też za 2 złote. Dobra, szukamy liczby 19 i 11. 27, 30. O, pierwszy rok wakacji, może drugi się nam też trafi wtedy. Wygramy główną wygraną. Ekstra. 18, 14 i 20. No niestety na wakacje sobie nie pojedziemy. Dobra, następna nasza zdrapka. O, proszę. Lucky 77. Najnowsza zdrapka od wczoraj chyba, tak? Najpierw drapiemy bonus, musimy znaleźć Biedronkę. No jest słońce, szkoda. No i teraz szukamy albo siódemki, albo wygrywających liczb. 11, 6, 14 i 13. Dobra, i takich sobie szukamy. 9, 18, 34, 27, 16 tutaj jest, 36, trójka, 29, 8 i 12. No niestety, słuchajcie, kolejna zdrapka jest przegrana.
No i niestety. Dalej. Deszcz pieniędzy. Dobra. Dawno tej zdrapki nie drapałam, a bardzo je lubię. Nie wiem, czy pamiętacie, ale były takie odcinki, gdzie prawie każdą miałam wygraną. I to takie ładne kwoty. No bo na przykład kupując zdrapkę za 2 zł, no to 10 zł wygranej, no to jest już, uważam, fajna wygrana. Więc zawsze tam jakieś coś mi się trafiało. Zresztą jakie tu są. O, 3 dyszki też pamiętam mi się trafiały. <coughs> Spoko, już sobie drapiemy. W pierwszej grze, bo jak widzicie, mamy dwie gry, szukamy trzech takich samych kwot. 10 i 4. Stówka, 30. No i nic tu nie ma takiego. Raczej zawsze wygrywam w tej drugiej grze. Świnka, tutaj szukamy parasola. Róża, biedronka i prezent. Nic, znowu pusto. Dobra. O, tej zdrapki u mnie nie było bardzo dawno. Bardzo, nie wiem czemu. Ale po prostu nie zawsze po nią sięgam. Jakoś tak. Przepraszam, ale muszę sobie podpiąć tutaj. Już dajcie mi chwilkę. Dobra. Tutaj się zaczyna od... Ale widziałam ostatnio u kogoś na kanale i gdzieś mnie znowu wciągła, także mówię sobie dzisiaj sobie ją strzelę. Dobra, ruszamy od startu. 17 teraz sobie szukamy. I to jest I17. Teraz jest W9. G46. W5. N31. N31. W12 teraz. W12 i 21 i 21. G52. Teraz mamy W8, O69, O70, G48, to tu N43, N32 I18, O73, O62, no i mamy stop. Także obawiam się, że nie mamy tu żadnej linii, bo tu musimy linię znaleźć, bądź rogi, bądź X, takie różne są tu kombinacje. Dobra, teraz następną.
Tu mamy I27, G54, N44, W14, W2, O63, W8, I28, W10, G50, G51, G52, O66, tutaj mamy N41, O70 teraz I20, N40, O75 i stop. Czyli tu znowu nic. Teraz bonus. Musimy znaleźć napis Wingo. No niestety. Zdrapka kolejna przegrana. Trochę fatalne dzisiaj mam te zdrapki. Dobra, następna. O, 500 od ręki. Mary wygrała w niej, nie wiem, wczoraj? Czy jakoś główną wygraną. Czyli 5 razy plik pieniędzy miała i wygrała 500 zł. No może to nie są jakieś ogromne pieniądze, ale jest jednak główna wygrana. Serdecznie jej gratuluję oczywiście. Ja też próbuję swoich sił, mimo że nie lubiłam nigdy tej zdrapki. Dobra. Podkowa, diament, korona. Także w tym rzędzie nic. Furgonetka, bankomat, bank. No patrzcie, no mam jeden banknot. Safe, bank i portfel. No szaleństwo, mam jeden banknot, zdrapka się zwróciła. Także mam 2 złote. Dobra, dalej. No i krzyżóweczka wjeżdża. I już sobie jedziemy. K. K i K. Dobra, następną moją literą jest T. Uwielbiam te krzyżóweczki. Szybkie, przyjemne. P. Nie widzę. D. B. U. C. Czekajcie, muszę zobaczyć, czy mi się... O, dobra, już wiem. Tu jeszcze mamy U. I.
W. Oczywiście jak zwykle potrzebuję A, E, S, O. <clears throat> Dobra, następną naszą literką jest Z. C było, C było. N, G. Dobrze, mamy jeszcze H i M. Jeszcze będzie jedna jakaś literka. Oby tam była A. Mamy B. Pierwszy wyraz. Chyba pierwszy. No jest R. Rozbitek. I czy to na tyle? Dobra, co my tu mamy? No niestety wygranej nie ma. Szkoda, bo nam brakuje jednego wyrazu. Następnie mamy siódemkę. Szukamy siódemki tutaj. 8 i 5, 2, 6, 4, 9 i 3. Kurczę, no niestety nie ma. Zawiodłam się dzisiaj na tych zdrapeczkach. Szczęśliwe linie. Proszę bardzo, na szybko sobie je pykniemy. Nie wiem, czy wy na filmiku będziecie widzieć, co ja drapię, bo oczywiście to jest taka warstwa, że średnio widać. Ale chyba na filmiku, z tego co kiedyś patrzyłam, bardziej widać niż po prostu na żywo. <laughs> Więc oby. Jabłko.
Teraz mamy trefl, gruszka, podkowa, tak sobie wyrywkowo wezmę, kwiatek, garnek, dalej będą wiśnie, śliwka, jabłko jeszcze tutaj jest, księżyc, o, diament był, nie wiem, czy tu był zdrapany, czy ja źle widzę, banan. No, słonik by się przydał teraz. Sztabka, dawno nie miałam sztabki. Proszę. Serce. Czy ja mam gdzieś tu serce? Nie. Arbuz. Pik. Ale chyba mnie tu nie ratuje. Mamy dzwon. I mamy gwiazdę. I mamy ananasa i słońce. No niestety kolejna przegrana. Słuchajcie, to jest jakaś katastrofa. Zodiak, który też już dawno u mnie nie gościł. 3 takie same kwoty, bądź 3 razy. Jak to się nazywało? Przypomnijcie mi, bo ja już zapomniałam. <laughs> Boże, naprawdę już tak dawno nie miałam tej zdrapki, że zapomniałam. <laughs> 50 tysięcy, 80 złotych, 450, 4. Galaktyka, no jest, nazwa oczywiście, już wiem. 80 złotych, 40, 50 tysięcy i galaktyka. Zdrapka jest znowu przegrana. Dobra, ostatnia zdrapka, pensja, która na pewno mnie uratuje. 14 i 33. No nie, no myślałam, że to jest 14. 7, 13, 29, 30 i... No nie, no i to jest pensja, ja nie chcę pensji. Dobra, słuchajcie, na tyle zdrapek mam. Nie no, to jest jakaś porażka, mam dwie wygrane. Tutaj mamy 2 złote, a tutaj pewnie też. No <laughs> mówiłam.
Wydałam 30, wygrałam 4, a właściwie przegrałam 26. Także dzisiaj jest mój zły dzień. W takim razie, skoro dzisiaj nie wygrałam, przez weekend nic nie nagram, może dopiero we wtorek, w środę. Bo muszę trochę zregenerować swoje siły. Także jak zwykle życzę spokojnego wieczoru, życzę Wam dużych wygranych, nowych naszych zdrapkach. No i trzymajcie się, cześć!